Cześć, dzień dobry, ja jestem Zuza, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, na kanale Booklegarda, gdzie sobie rozmawiamy o różnych książkach i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mamy mój T B R na lato i chciałabym, żeby to był jak najbardziej wiarygodny i taki rzetelny T B R, z którego potem zamierzam się sama ze sobą rozliczyć. Gdzieś na początku września postaram się nagrać konfrontację tego T B R-u, czy uda mi się rzeczywiście przeczytać te książki w wakacje. Dlatego też wybrałam tutaj takie naprawdę perełki, które rzeczywiście bardzo bym chciała przeczytać, bo tutaj przy moim łóżku stoją także, także inne książki, które również krążą mi gdzieś w myślach, natomiast obawiam się, że nie są to takie e, książki, które na pewno na sto procent przeczytam. Raczej są tutaj dla inspiracji i dlatego, że po prostu będę mieć może w pewnym momencie na nie ochotę, więc to, co dzisiaj tutaj zobaczycie, to będą książki takie naprawdę, do których na tę chwilę jestem w stu procentach pewna, że je przeczytam. No zobaczymy we wrześniu, jak mi pójdzie. Ale do tego postanowiłam, że w tym odcinku wylosujemy sobie także dwie karteczki z projektu Słoik wersja projekt Szklanka, ponieważ tych karteczek nie jest na tyle dużo, żebym musiała je trzymać w słoiku, także już bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Odstawiłam na moment mikrofonik, żebym mogła wylosować karteczkę. Teraz macie porządne A S M R tego. Uwaga, nie patrzę, nie ma żadnych cięć. Ogólnie rzecz biorąc, karteczki mają swoje odnośniki kolorystyczne, jeśli chodzi o gatunki, natomiast na tę chwilę nie pamiętam, które były jakie, więc myślę, że w trakcie gdzieś tam tego losowania i realizowania tego projektu będziemy mieć więcej. I wylosow-, wylosowała mi się Flota, część druga, więc ja zaraz przyniosę tutaj część pierwszą. Jest to sci-fi i powiem szczerze, że już kilka razy zaczynałam czytać tę książkę, więc może to będzie dobre, jeżeli będę mieć taką rzeczywiście motywację, że muszę to przeczytać. I co wylosuje się nam jako drugie? Słoiczek, w sensie szklanka. Co nam tu podyktuje? Hmm. Chwyćmy to. O, znowu nie, różową chwyćmy kartkę. E, I mam tutaj, ojeny, jest gąsienica. Mam nadzieję, że się w miarę wyostrzyło. Nie mam tego tutaj, ale jestem mega podekscytowana, ponieważ ten zbiór opowiadań japoński od dawna czeka u mnie na T B R-ze i teraz jak mam takie przymuszenie do tego, żeby to przeczytać, to naprawdę z przyjemnością to zrobię. Także ja lecę po te książki, zaraz Wam je tutaj też pokażę. Także mam tutaj Flotę. Jest to trylogia, którą wszystkie tak naprawdę tomy mam u siebie, ponieważ były w bardzo przystępnej cenie dostępne na stronie Świata Książki, więc, e, mówię, mam całą trylogię. Do końca, mimo że widzicie, że nawet tu jest zakładka, ponieważ mówię, zaczynałam czytać tę książkę, to do końca nie wiem, na czym się tutaj koncentrujemy. Wiemy, że na pewno mamy podróże kosmiczne, e, ale jaki będzie główny jakiś gdzieś tam problem, tej, tej problematyka tego utworu, nie mam kompletnie pojęcia, ale no w końcu Czuję się zmuszona do przeczytania tego, bo zalega mi to na regale bardzo długo. No tym bardziej, że mam właśnie całą trylogię, więc naprawdę przydałoby się to przeczytać w całości. No i Gąsienica, o której już powiedziałam, czyli Ranpo Edogawa. Japoński, bardzo specyficzny zbiór opowiadań, taki duszny, gorący, wydaje mi się, że idealny też będzie na takie parne lato i w ogóle po tym, jak dzisiaj wygląda, myślę, że możecie się domyślić, że jest dzisiaj dosyć ciepło, mamy prawie trzydzieści stopni i to nie jest idealna temperatura dla mnie do funkcjonowania, natomiast nagrywamy i no, myślę, że takie książki będą idealne po prostu na ten czas, więc jestem tutaj podekscytowana Gąsienicą. I przejdźmy już sobie do książek, które sama sobie wybrałam na te wakacje. I pierwszą z nich, pierwszą taką, takim moim wydarzeniem, eventem właśnie na te zbliżające się wakacje jest przeczytanie całego Wiedźmina. No, we wrześniu nie będę się rozliczać z przeczytania całego cyklu, natomiast no, mam nadzieję na przeczytanie przynajmniej dwóch, trzech tomów, bo ostatnie życzenie już jest za mną, więc no po prostu chciałabym kontynuować czytanie tej sagi, tak jak rok temu czytałam na przykład Władcę Pierścieni i to był mój taki event na wakacje czytelniczy, takie wyzwanie, które sobie wtedy podjęłam. W tym roku jest to Wiedźmin, ponieważ troszkę mi wstyd, że dalej nie znam całej tej historii, a zaczynałam oglądać serial i rzeczywiście te pierwsze sezony, te pierwsze odcinki, które mówi się, że są bardzo wierne właśnie i książce, i grze, to mówi się, że są bardzo dobre i mi się bardzo podobały, więc no myślę, że jest to seria dla mnie, tylko trzeba ją wreszcie poznać i przeczytać. Innym moim takim eventem wakacyjnym, wydarzeniem, challenge'em, który chcę się, którego chcę się podjąć, jest to czytanie książek po angielsku, ponieważ nie ukrywam, że w roku szkolnym troszkę mi na to brakuje czasu, brakuje mi na to energii, a jednak wakacje to jest dobry czas, nawet żeby nagrać być może taki odcinek, w którym będę przez tydzień czytać tylko książki po angielsku, także dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. E, więc mam tutaj aż cztery pozycje po angielsku. Tutaj myślę, że może, może być różnie z przeczytaniem ich wszystkich, a z drugiej strony są one dosyć krótkie. Przede wszystkim po pierwsze Before the Coffee Gets Cold, drugi tom e, znanej w Polsce nam e, książki, też jest znowu japońskiej, e, o księgarni, w której można przed, podróżować w czasie, w której można się przenieść do przeszłości i porozmawiać z wybraną nam osobą. Warunki pewne są tych podróży w czasie, to nie jest tak, że mamy tutaj samowolkę, natomiast bardzo ciepła i komfortowa, no taki typowy klasyk bestseller właśnie z tego kraju. Kolejna książka, czyli Kim Jiyoung, Born nineteen eighty-two. Dużo o tej książce słyszałam dobrego w Polsce, kupiłam ją w zeszłym roku na wyjeździe w Wiedniu w księgarni Shakespeare and Company. Jest to jedna z najpiękniejszych i najfajniejszych księgarni, takich, która zrobiła swego rodzaju sieciówkę w ogóle z siebie. E, mają też lokal taki główny we Francji, w Paryżu, e, natomiast ja ją właśnie kupiłam w Wiedniu. Zbyt dużo nie wiem, e, natomiast myślę, że to też będzie ciekawa podróż i też dosyć krótka. Jeśli chodzi o krótkie, to oczywiście Miss Ice Sandwich Mieko Kawakami, jedna z moich ulubionych autorek w ogóle ever, e, i w Polsce nie mamy tego krótkiego opowiadania, jego sobie kupiłam ostatnio, będąc w Edynburgu w księgarni Topping and Company, która też jest niesamowitą księgarnią, także jeżeli kiedykolwiek będziecie w Edynburgu i mielibyście odwiedzić tylko jedną księgarnię, to niech będzie to ta, dosłownie drabiny normalnie przesuwne, żeby móc sięgać po książki w każdym zakamarku, mnóstwo pomieszczeń, niesamowite. O tym opowiadaniu, tej nowelce nie wiem zbyt wiele, więc mam nadzieję, że szybko ją przeczytam. Też tutaj jest akurat dosyć duża czcionka, dobry font, więc myślę, że to naprawdę szybko pójdzie. I ostatnia książka, również z księgarni z Edynburga. Był to mój taki zakup w ciemno, książka, randka z książką, że tak powiem, na której było napisane, że mamy tutaj sytuację, że ile z kosmitów, ile szpiegów kosmicznych zmieści się w kabinie prysznicowej, więc bardzo zaintrygował mnie ten krótki opis i kupiłam książkę w ciemno, Floating Hotel, czyli ma być to takie cozy sci-fi. Właśnie obstawiam, że z motywem takiego no, hotelu, który będzie dryfować nam tutaj po prostu w przestrzeni kosmicznej, w której w którym będą różni goście i będzie być może jakaś zagadka łącząca różnych gości hotelowych. Jestem bardzo ciekawa tej książki, także to są moje pozycje po angielsku, które chciałabym przeczytać w te wakacje i zobaczymy. Myślę, że jest to wykonalne, ale wiadomo, jeszcze mam u siebie na regale kilka innych angielskojęzycznych książek, więc jeżeli zamiast którejś z tych pozycji przeczytam inną, to też nie będę mieć do siebie wyrzutów. I na koniec trzy książki w języku polskim już. Pierwsza z nich Zagłada puka do drzwi, T. Kingfisher, i tutaj mam nadzieję przeczytać nawet być może jeszcze w czerwcu, ponieważ na początku lipca będzie spotkanie autorskie właśnie z tą autorką i no nie ukrywam, że chciałabym przeczytać tą książkę, natomiast z drugiej strony przeczytałam chyba trzy inne, więc też nie czuję się aż takim świeżakiem, jeśli chodzi o jej twórczość, natomiast no myślę, że to jest ciekawa przygoda właśnie taka też wakacyjna, przez to, że autorka pisze bardzo baśniowe powieści, bardzo takie letnie właśnie bym powiedziała, z takim oczywiście też e, takim poważniejszym twistem, e, co jest bardzo ciekawe ogólnie, jeśli chodzi o tę jej twórczość. E, natomiast no mimo wszystko w głównym klimacie jest taka wakacyjna, letnia Ale ta książka podobno jest psychologiczna i też pod tym względem ciekawa, więc złożona w ogóle. Podobno tutaj mamy najbardziej złożoną psychologicznie bohaterkę z wszystkich książek King, Kingfisher, więc jestem niesamowicie ciekawa właśnie zagłady, która puka do drzwi. Drugą książką mam tutaj Zamek po drugiej stronie lustra. I zostawiłam ją sobie dopiero na wakacje, ponieważ bardzo czekałam na, to, na tą premierę, bardzo długo czekałam właśnie na polskie wydanie, ale czuję, że potrzebuję do tej książki mieć taką naprawdę otwartą głowę, taki chwilę naprawdę spokoju, żebym nie musiała czytania gdzieś tam wpychać między inne różne obowiązki. Chciałabym jej po prostu poświęcić taką większą chwilę czasu, ponieważ uważam, że to może być idealna książka dla mnie w, o bardzo wysokim i dobrym stopniu takiej wrażliwości. Mamy tutaj grupę nastolatków takich dosyć osamotnionych, introwertycznych, którzy w pewnego dnia e, otwierają im się portale w ich pokojach przez lustra, które prowadzą właśnie do zamku, w którym oni wszyscy się spotykają i mają do rozwiązania pewną zagadkę, e, więc no mamy tutaj motyw takiej integracji ludzi, którzy no średnio potrafią gdzieś tam w te relacje społeczne, więc myślę, że to będzie po prostu książka dla mnie e, i dużo słyszałam zachwytów, dlatego też zatrzymałam ją sobie jednak na ten okres letni, wakacyjny. I ostatnia książka w ogóle w tym odcinku i tak jak sobie myślę, to jest ich całkiem sporo, e, patrząc, że mam jeszcze Wiedźmina, tutaj cztery książki anglojęzyczne i trzy książki polskojęzyczne, jeszcze dwie z losowania, więc nie wiem, jak to wyjdzie we wrześniu, natomiast z drugiej strony wakacje zawsze są takim czasem, że się sporo czyta, więc zobaczymy. Natomiast ostatnia książka to jest Prison Healer, tom pierwszy. Nie do końca wiem znowu, o co tu chodzi. E, mamy tutaj dziewczynę, która tak naprawdę dorasta w więzieniu i to jest jej taka główna cecha, którą ja znam, którą wiem, zaczynając e, swoją przygodę z tą trylogią, ale słyszałam mnóstwo zachwytów i to ludzi, którzy, e, którzy, którym ufam, jeśli chodzi o gust czytelniczy, bo ja nie ukrywam, że taka fantastyka młodzieżowa nie zawsze już obecnie do mnie przemawia, jednak przez to, że zaczęłam czytać dużo więcej literatury pięknej, fantastyki takiej high fantasy, to już naprawdę ciężko mi jest dogodzić, jeśli chodzi o młodzieżówki, także tutaj mam duże nadzieje, duże oczekiwania i mam też od razu drugi tom u siebie na półce, na regale, więc też wiem, że będę mogła sobie od razu kontynuować tę serię, jeśli mi się spodoba. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że za bardzo Wam nie przeszkadzały krzyki, nie słyszeliście dzieci, które za oknem tutaj ewidentnie korzystają z gorącej, parnej, dusznej pogody, która nas dzisiaj odwiedziła.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, że zdobyliście tutaj być może jakieś inspiracje na to, żeby samemu podjąć jakiś challenge, wyzwanie wakacyjne, żeby być może poczytać więcej w innym języku, być może przeczytać jakąś serię fantastyczną, która wiecie, że zajmie Wam dłuższy czas i potrzebujecie się więcej właśnie tego czasu i energii na to, żeby poświęcić swoją uwagę na przykład na Władcę Pierścieni. Ja uważam, że to jest świetny wybór, jeśli chodzi o wakacje. Owszem, długa przeprawa, ale absolutnie wartościowa. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!